Cześć. No to ja już przeszedłem główną misję, pierwszą, zaraz po stworzeniu postaci. Jestem na takim oto statku, którym uciekłem z jakiejś wyspy. Możliwe, że to z tej. Ogólnie gra, no jak widzicie, no na darmową naprawdę nieźle wygląda, jest nieźle zrobiona. Ja wybrałem postać Volt, jest jeszcze postać Mag, jeszcze jakaś jedna, ale niestety nie pamiętam nazwy.
This. Now I can supply the operator with better modded firepower. Oh, the violation. Those have been looted as well.
We need to figure out what Captain Vor has done to you and stop him, but we'll need help.
Przywrócić system komunikacji statku.
I've found a communication segment we might salvage for your ship. When you are ready, activate your navigation system.
No spoko, tylko gdzie to?
Ordis hopes the operator will punish the Grineer for dismantling it.
Ogarniemy ten statek, co tutaj jest. Nie, tu nie mogę. Tu chyba będę mógł. Halo? Nie, nie mogę. Tutaj też nie. Ogólnie naprawdę gra jest fajna. Póki co mi się podoba. Yy... No kurwa, naciskam X i nie działa.
A co?
O chuj tu chodzi. Nagroda Wora, przywróć systemy komunikacji statku. Daję X.
No, to musisz pewnie do komputerków podejść, wcisnąć X.
No właśnie podszedłem, nacisnąłem X i nic.
Powinien się włączyć jako pseudo mini gierka, ewentualnie przytrzymaj X. Też może być.
O, mam. Włączyło się. Misja, infiltracja. Co to jest? Poziom jeden dwa. Dobra, biorę to. A który ty masz tutaj już poziom?
Mm, mam drugi na postaci, zaraz będę mieć trzeci.
O, to chyba...
Na postaci, konta.
Chyba dosyć długo się to bije, co?
Eee, no... Znaczy haczyk jest taki, że musisz levelować sobie przedmioty, nie? Ale tworzenie tych przedmiotów jest strasznie
The segment you
Trudne.
długie.
need is in a nearby data vault.
Nie, długie.
Infiltrate the vault and retrieve the segment.
Na przykład musisz poczekać dwanaście godzin, zanim ci się skrafci jakaś broń, nie?
No, spoko. No, czaję.
To jest trochę mm, uparte. Ale tak o, no... To szybko się nawet gra. Też trochę jest fajne, ja nie powiem. Jak chcesz coś skrafcić.
Ściszę trochę grę.
Tam zawsze się jak, jakiejś jednej części będzie brakować, nie będzie chciała wypaść.
No, no, no. Yy, ale to fajnie. Czyli mogę ulepszać na przykład ten mój łuk, czy nie? Czy muszę zrobić nową broń?
This data vault is equipped with a variety of measures.
No właśnie haczyk jest taki, że oni wymuszają na to, żebyś właśnie tworzył bronie
Those measures is
No.
kolejne i je maksował.
A. No, no nie, to trochę głupie, bo ja chcę mieć mój łuk.
Zresztą nie wiem, tam masz później różne łuki, jeszcze lepsze, albo kuszę automatyczną.
No to spoko.
No więc easy.
No, ale łuk mi się podoba, fajnie jest.
Na początku jest całkiem dobry, ale później jest taki średni.
No tam. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale na razie tutaj fajnie się sprawuje. Znaczy, no nie jest to jak broń, że tak szybko strzela, ale mogę przełączyć zawsze na pistolet.
No. I do tego masz jeszcze mieczyk.
A te kredyty to do czego są? Co za to kupuję?
To są pieniądze.
A za to mogę jakąś broń kupić, czy coś takiego?
Eee, na samym początku możesz, takie badziewne ze sklepu.
No, spoko.
Ale ja warto właśnie levelować, żeby szybciej sobie bić tą rangę konta.
No, ogarnę to. No teraz jakąś misję robię.
To jest pełno misji do robienia, pełno mapek.
Właśnie fajnie, że oni to dodali, bo jak kiedyś grałem, to tego nie było. No, ten łuk to mi się podoba. Czasami mam jakieś ścinki, nie wiem o co chodzi.
F P S-y czy ten?
No, no, no.
No to w ustawieniach się pobaw. Ja na przykład to ustawiłem na średnie i mam stałe sześćdziesiąt F P S-ów. Sobie ustawiłem.
No, zaraz zmienię. No, zmieniłem. Znaczy ja wcześniej też miałem y, ten stałe sześćdziesiąt, ale wszedłem do jakiegoś pomieszczenia i mi nagle spadło strasznie.
No, to też ja czasami mam. Takie dropy.
No, na przykład miałem dwadzieścia F P S-ów, no nie? A tak to miałem na tych wysokich.
A, to aż taki to ja mam.
A miecz jest dobry, czy nie?
Panie. To wszystko jest dobre, nie?
Ale to nieźle rozwinęli tą grę. Znaczy, no co prawda ja tam grałem chyba z dwa lata temu w to albo coś takiego. No ale nieźle to rozwinęli.
Ciche zabójstwa. O, tam itemy są.
To, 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 co się dzieje?
No, cześć.
To, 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 to...
Nie grasz teraz z Andrzejem?
Andrzej Ach poszedł.
No.
Ziomek obok głowy dostał dwa strzały. Dostałem nagrodę za ciche zabójstwo.
Wiesz, tutaj nie ma na czym zarabiać.
No jak ekspisz konto, sprzedajesz. Na pewno ktoś kupi.
Konto, przypis konto przypisane do Steama.
Ta? Ja tak nie mam.
No zazwyczaj tak.
Nie.
Nie no, ale serio musicie przyznać, że gra jest niesamowita, jak na darmową.
The target console is nearby. If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data.
Kurwa, znowu to. O, git. Easy. Dobra, lecimy dalej. A wodą sobie popłynę. Panel. Halo. O kurwa. Co ja zrobiłem? Dalej na dół. Git. Jak tutaj we... O, to coś jest. Fuck. Tutaj tędy nie mogę? O, mogę. Ale tam muszę wejść. Dobra, jakoś to obejdę. O. Tutaj. X. Nie. Tutaj spróbujemy. O. Jest git. Jedno, drugie. Trzecie. No. Easy. To było łatwe.
Schakuj. Jedno, drugie, trzy, tak. Drugie. Dobra, na razie to będzie tyle.
Data extracted. You won't even know it's gone.
Widzimy się w drugim odcinku.
This segment is yours.
Wrzucę go za jakieś dwa dni od wrzucenia tego filmiku.
Head to extraction.
Będzie to kontynuacja tej misji. Wielkie dzięki za oglądanie. Zostawcie suba i łapkę w górę. Cześć.
Who destroyed the Orokin? Your way of life. Whom do you hunt, Shadow, to cleanse your despair in their blood?